Siemka wszystkim, to ja Katsu i dawno czegoś nie nagrywałem, tak więc może zastanowiłem się i chyba nagram, jak to widzicie, FIFA, czyli wolnego playa. Weźmy sobie ustawienia gry, przestawmy na początkujący, bo jestem do dupy z FIFA, tak jakby. I może zacznijmy lamienie. Nie wiem, czy zrobić sezon, czy jak. A na razie zrobimy sobie meczyk, albo zrobię z tego serię po prostu, zagrajmy w FIFA, nie? Dobra. Bierzmy sobie ligę jakąś. Stadion Liga, dobra. Bundesliga, Może sobie, nie, to jest do dupy klasa. Może weźmy sobie podstawowo jakiś dobry klub typu Real Madryt. Pikujemy i weźmiemy, nie wiem, coś. O, weźmiemy im Chelsea i losowo. O, weźmiemy im losowo i... Dobra. <clears throat> Przypomnę sobie tylko, jakby to powiedzieć, sterowanie. O, jest dobrze. Nie wiem, ile dokładnie to gra, chyba jedna połowa, 4 minuty. Nie wiem, jak to jest. Już nie oceniajcie mnie za styl gry, bo nie gram dobrze. A zastanawiałem się właśnie długo nad tym, czy coś nagrać. Zastanawiałem się nad nagrywaniem ostatnio z Minecrafta i będę gadał z komentarzem, bo no żeby nie było nudno, nie? No bo takie same granie to jest też trochę dupiaste. I ogólnie nagrywałem Minecrafta, zastanawialiśmy się z kolegą, żeby dla jaj nagrać sobie Tibię, ale nie wiem, bo ta gra mnie jakoś doprowadza psychicznie do ruiny. To jest trudno wyprowadzić trochę mnie z ruiny. O, kiwka, ty gnoju. I no nie wiem, właśnie zastanawiałem się. Reintal właśnie już taki mały spoilerik, że on już będzie nagrywał coś właśnie z tego, bo właśnie zakupił mikro, nie? I będzie coś nagrywał. I gol? Nie, pewnie, że nie, dobra. I pytał się mnie, czy mu nie pomóc w nagrywaniu, no ale mu raczej pomogę, jak zawsze.
Pomogę mu, nie będę taki, ale nie powiem wam, jak się tę serię nazwie, zresztą się wkrótce dowiecie. Jak uda mu się ogarnąć ogólnie renderowanie filmików, bo jak ja jeszcze jakoś w miarę ogarniam. Sklejać umiem i typy, ale cięć i tak dobrze jeszcze nie umiem, nie? I ogólnie nudziło mi się, że pomyślałem FIFA, bo oczyściłem kompa, dużo privów z Metina wywaliłem. I ogólnie, nie? Zastanawiałem się, czy robić jeszcze te filmiksy, czy nie, nie? Może vlogi, vlogi nie wiem, czy raczej. Nie zastanawiałem nad tymi vlogami, co jest? Dobra, dupić was, nie? Dobra, zrobimy tak. O. Ciekawe, czy w ogóle jakiegoś gola strzelimy, bo ja gram tak do dupy Fify i gram tak rzadko Fify, że tylko gram dla jaj. A nie dla jaj, albo jak mi się chce, nie? No. Dobra, podamy. Jakby o, właśnie. To jest to. Chwila. Nie masz prawa do mnie mówić tak, śmieciu. Będę grał jak chcę. I właśnie zagram sobie w Raynora, ostatnio polecam. Szamanem smokiem. A, dupa, nie strzeliłem gola. I ogólnie priv jest fajny, nie? Zastanawiałem się właśnie, czy z jakiejś innej gry typu auto, te auto. Jak są ta gra auto, zaciekawiła mnie, bo ją przeszłem całą i już to chyba przechodziłem 2 lata temu, czy rok, nie pamiętam. Ale gra nawet fajna, fabuła taka. Trochę całkiem inna prawie niż z tego filmu animowanego. Nawet lepsza, bym powiedział. Ogólnie. Jest nawet możliwość jeżdżenia po całym tym. Po tym całym. Aj, nie strzeliłem. Babcia.
Babcia mi zawitała tu w drzwiach. Żeby mi gola nie szczelił. Nie, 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 nie. Nie ma łatwo tak. Jutro to zmontuję. Jakby coś, to filmik będzie jutro. Czyli wstawiam go już, nagrywam sobie na wieczór. A wstawię sobie go jutro, ale do dupy gram. Zastanawiałem się nad nagrywaniem Slendera. Oj, bo to takie popularne i każdy w to gra, nie? Boże, czemu nie umiem strzelić gola? Oj. A nie gram najgorzej. Ja pieprzę. Co się ze mną działo? FIFA grałem przed wakacjami, albo wakacje nawet trochę. Kurde! Koniec pierwszej połowy. Dalej. Dobra. Musimy walnąć im gola, nie możemy tak przerżnąć. Będzie nudny mecz, nie? Nie lubię takich meczów. Tego typu. O, jeszcze może daj mi żółtą, co? Dobra. A, dobrze, Casillas broni, broni. No szkoda, że Drogby już Chelsea nie ma, tylko że ja mam jakiegoś niby tam mega patcha. A to jest z 2010 czy 11 patch. Więc o, mam szansę. Sergio Ramos. Strzelaj! Co jest? Wciskam spację i nic. Aha. Do dupy. Bo to nie jest tak śmieszne, jak wy myślicie, wiecie? Jo. Ogólnie kupiłem se... Znaczy karta graficzna mi się pieprzy. I... O, fajnie, dostał kontuzji. No. Musiałbym sobie kupić nową wkrótce, ale muszę sobie odkładać pieniądze. Tak więc... Po świętach może będę miał. <laughs> Oh my god.
Grajcie coś, musi być gol, bo nie będzie nic ciekawego. Jezus. O mógł. Omega, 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 omega. Walnijmy jakiegoś suchara jak z koziej, jak co? Ze mnie gracz FIFA jak z koziej pały sandały. Smaruję se nogę dżemem normalnie. Dobra, dawaj Benzema. Strzelaj! No Jezus, jaką ja mam głupią spację. Zainstalowałem sobie Game Boostera, na razie tak Minecrafta coś tam przyspiesza, nie? O. Dawaj, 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 dawaj. Tu mam wolną przestrzeń. Jezus! Nie, nie wytrzymam. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, proszę. Nie, nie, dobrze. Wytyfy. Robię ślizgi jak baba. Może jeszcze gola, jeszcze faula walnijcie, to. Ale ja do dupy gram, na motorze mi się jakoś lepiej grał. <laughs> Nagram sobie Slendera i będę proziomem. Nie, nie. Dupa! A to seria z typu weź w... A to będzie seria weź. Weź w dub. Weź przegraj w tym. Następny wezmę sobie Barcelonę i na przykład Wisłę Kraków i będzie wyrównany poziom, nie? Mojego grania. Nie, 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 nie. Albo zagramy inaczej sobie. Lol. Będę zaraz faulował, jak nie strzelę gola. Ja to wstawię, nawet jak przerżnę. O. Ta! Dawaj czerwoną kartkę. Yeah! Wreszcie! Albiol, złaź gnoju. Coś zrobił. Coś zrobił. Twoja wina, gnoju zasrany. Możesz się w dupę pocałować. Jaka Casillas down. Downy. Dobra. Jest dobrze. Już przegrywam 2-0. Dawaj kaka. Raul. Sorky. Oczywiście, że to wstawię, nawet jak przegram. Nazwę serię Przegrajmy w FIFA. I to jest mój balans normalnie, jak kopnąć piłkę. Buja.
Cristiano Ronaldo gra jak kupa, kupsztel normalnie. Ej, no co to było? Gnoje zasrane. O, patrz, jak Kaka się pięknie nastawił. No Jezu, Kaka, co ty robisz? LOL. Już tam dwóch skontuzjowałem. Albo udają. Czy numer 0? Jezus. Dobra. A przerżniemy. Przepraszam za szumy, ale... O Jezus Maria. Dziadek Epic Win, lol. Epic Win, o Jezus. <laughs> Oj, oj. Oj, może strzelę gola. Dupa. Mogę strzelić. Epic, moi dziadek i babcia są epicy. Yo! A to jest seria Przerżnij FIFA z katsu. I co przegraliśmy? Dobra. To chyba na tyle. <laughs> Przerżnęliśmy. O Jezus, 2-0 przerżnąłem. Pierwszy raz w życiu taki przegrana dupna. Wcześniej no, ale długość połowy graliśmy 8 minut. No widzicie, największa porażka. No i z Brazylią wygrałem, o widzicie? Brazylią wygrałem na Urugwaj. No to chyba na tyle powiedziałem to, co miałem. No to nara szała.